Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale JKTTK Official. Shall. Dzień dobry. Dziś o wcierkach rozgrzewających i jak możecie się domyślić, będzie to filmik ze współpracą z Black Horse'em i ich moim ostatnim, nie ich, ich produkt, ale moje ostatnie odkrycie, czyli ich wcierka rozgrzewająca. Jest genialna. Ale po co? Czemu? Jak? Co to jest wcierka rozgrzewająca? Zaraz się dowiecie. Co to jest wcierka rozgrzewająca? Jest to produkt stworzony z mieszaniny różnych substancji rozgrzewających. Głównie jest to kamfora. I no, wcierka rozgrzewająca, jak nazwa wskazuje, ma rozgrzewać. Jakie są najciekawsze składniki w wcierkach? I tu w tym naszym przypadku poruszę wcierkę właśnie Black Horse'a. Tak, bo to jest moja pierwsza wcierka i jest genialna. Tak jak już wspomniałam, kamfora, a jednak sama kamfora działa chłodząco, co jest dość ciekawe, ale w połączeniu ze spirytusem rozgrzewa. Pozwolicie tutaj, że będę Wam czytać ze scenariusza, ponieważ totalnie nie mam głowy do tego, żeby pamiętać, żeby uczyć. Mam wakacje. Także tak, czytamy ze scenariusza. Ekstrakt z kwiatu arniki górskiej wspomaga metabolizm skóry, poprawia jej ukrwienie, elastyczność i sprężystość, czyli fajnie, wszystko fajnie. Ekstrakt z kłącza mydlnicy, nie wiem jak to się czyta, lekarskiej, ułatwia przenikanie składników aktywnych w skórze. Wiecie o co chodzi chyba, nie muszę tego tłumaczyć. Dzięki czemu pozwala na szybsze dotarcie pozostałych składników wcierki w głąb skóry i w efekcie do mięśni. I dodatkowo działa zmiękczająco i oczyszczająco na skórę. Ekstrakt z nagietka lekarskiego przyspiesza gojenie i zabliźnianie ran, łagodzi podrażnienia i ma jeszcze kilka fajnych innych działań. I jak dla mnie to są takie właśnie te najciekawsze składniki w tej wcierce. Oczywiście jest ich więcej, tak na przykład jak woda, a jakieś inne alkohole, typu spirytusowy właśnie. I w połączeniu wszystkie razem dają to, co dają, czyli tą świetną wcierkę. I po co tak naprawdę stosuje się te wcierki rozgrzewające? No, w celu rozgrzania. T, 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 koniec odpowiedzi na pytanie. Nie, nie koniec. Rozwinę Wam to. Rozgrzewamy ścięgna, stawy, mięśnie, po prostu co się da. Znacie już najciekawsze składniki wcierek, konkretnie tej, więc możecie się domyślać, jak ona działa. Przez drażnienie receptorów czucia w skórze powoduje to po prostu uczucie ciepła w danym miejscu, co pobudza krążenie. Tak więc stosując wcierki możemy Przyspieszyć regenerację danej części ciała, na przykład ścięgna. Możemy uwolnić mięśnie od napięć, od spięć. Jednak oczywiście żadna wcierka nie zastąpi nam dobrego fizjoterapeuty, ale bardzo, bardzo może mu ułatwić pracę. Może też zapobiec powstawaniu, znaczy zapobiec. Przy małych takich napięciach może je sama jakby rozbić te napięcia, ale przy dużych oczywiście pomoże, ale prawdopodobnie nie pozbędzie się całego problemu. Fizjoterapeuta jest w tym przypadku najlepszy. Stosując wcierki, wspomagamy leczenie stanów zapalnych niebakteryjnych i obrzęków. Podobno wcierki pomagają też w usuwaniu nakostniaków albo w ich zmniejszeniu. I jeszcze za krótko stosuję tą wcierkę, żeby zobaczyć aż taką różnicę u Parci. Parcia ma dwa nakostniaki, ale jeżeli naprawdę zauważę, że się zmniejszą, to Wam o tym dam znać. I jeżeli te nakostniaki się naprawdę zmniejszą, to będę już wtedy top 1 fanką po prostu tej wcierki. Dla jakich koni zaleca się używanie wcierek? Dla koni w treningu. Tak naprawdę im koń ciężej pracuje, ma cięższy trening, tym takie wcierki są jego większym przyjacielem. Ponieważ konia podczas skoku, podczas ciężkiej pracy, po prostu tej cięższej, mocniejszej, napinają się i rozluźniają. Przy na przykład niedopasowanym siodle ten efekt będzie jakby szybszy. A my tych napięć nie chcemy, nie chcemy napięć, więc też stosując wcierkę usuwamy właśnie te napięcia. Jeżeli w mięśniach powstają jakieś mikrourazy, stosując wcierkę, też urazy szybciej uciekną i nie powstaną większe. Więc tak, im koń ciężej pracuje, tym wcierki są dla niego lepsze. Jednak czy tylko konie ciężko pracujące potrzebują wcierek? Nie. Oczywiście, że nie. Na przykład Dori nie pracuje ciężko. Aktualnie, no w tym tygodniu się mi to nie uda, ponieważ już jutro nagrywam to w poniedziałek, a we wtorek wyjeżdżam. Nie będę mogła z Dori pracować tym rytmem, który ustaliłam, czyli 3 razy pod siodłem w tygodniu, a reszta lonża i jeden dzień wolny. I tak, 2 razy normalnie trening na placu i raz w teren. Tak wiecie, dla odświeżenia umysłu. I mimo wszystko ja profilaktycznie raz w tygodniu smaruję jej nogi, smaruję jej plecy i po prostu profilaktycznie smaruję ją tą wcierką. Czy widzę efekty? Nie, bo to jest profilaktyczne. No, ale przecież jest jeszcze Parcia. Parcia pracuje jeszcze mniej niż Dori, ponieważ pracuje pod siodłem raz w tygodniu i jest to teren. I ten teren u nas z Parcią wygląda na tej zasadzie, że jak ma dobry dzień i nie kuleje, to pozwalamy jej na więcej. Jeżeli na przykład chce galopować, dajemy jej galopować. Nie chce galopować, chce stępować, chce po miękkim, dobra. Ona ma nakaz ruszania się. Nakaz wydany przez panią weterynarz. Przestawienia w kadru, przepraszam, w kadrze, przepraszam, takie życie.
No ale bądź co bądź, po prostu parcia musi się ruszać, ma taki nakaz od pani weterynarz. I z racji tego, że po prostu parcia jest po kontuzji, to tym bardziej stosowanie wcierek u niej jest super. I dlaczego dla koni starszych jest lepsze? U koni starszych to ukrwienie już nie jest takie fajne, są bardziej podatniejsze na jakieś spięcia, na mikrourazy mięśni, ścięgien i tak dalej, więc dla nich jak najbardziej opcja super. Bardzo ważne jest to, że wcierkę rozgrzewającą nie stosujemy na miejsca, na rany otwarte, ani na miejsca, które jeszcze grzeją. Miejsca, które grzeją, mają być chłodzone, a nie dodatkowo rozgrzewane, a rany nie mają być podrażniane na przykład właśnie kamforą. Nie, nie, totalnie nie, nie wolno. Jeżeli na przykład wasz koń na nodze ma ranę, to tej nogi najlepiej nie smarować albo bardzo dokładnie omijać dane miejsce, żeby nie posmarować tego miejsca. A jeżeli noga waszego konia grzeje, to jak już to wcierka chłodząca, ale nie rozgrzewająca. O wcierkach chłodzących jeszcze zrobię odcinek. Jak używać wcierek? Wcierki chłodzące mogą być używane, chłodzące, rozgrzewające, <laughs> mogą być użyte po prostu jako masaż, jako dodatek do masażu, załóżmy, że tutaj, że nóg, lub też po prostu jako okład na noc w siutku. Nie używamy wcierek, jeżeli planujemy za chwilę jazdę. Oczywiście nie używamy jej tam, gdzie jest siodło, gdzie jest ogłowie, gdzie jest popręg. Nie, tego nie robimy. Niewielką ilość wcierki rozgrzewającej, niewielką, odpowiednią w sumie ilość wcierki rozgrzewającej nakładamy na dłonie, najlepiej na to zagłębienie, rozsmarowujemy i wmasowujemy w nogę. W jaki sposób? Od pęciny w górę. Masaż robimy do góry, od dołu do góry. I na początku po prostu kolistymi ruchami, takimi dość szybkimi, energicznymi wtłaczamy, rozprowadzamy tą wcierkę na skórze. Potem delikatnie wmasowujemy również kolistymi ruchami, tak żeby wmasować po prostu tą wcierkę w mięśnie i w skórę, w ścięgna, a na koniec delikatnie po prostu masujemy wzdłuż wgłębień w nodze. To samo robimy na mięśniach, na przykład na plecach, na zadzie, gdzie potrzebujecie, tam robicie, czy na łopatkach. Po prostu chodzi o to, żeby dobrze w tą wcierkę wtłoczyć w skórę, a następnie w mięśnie czy w ścięgna. Ważne jest to, żeby ta skóra, miejsce, na którym nakładamy, było czyste, żeby nie było błota, żeby nie było na przykład resztek sierści, no akurat resztek sierści nie przeszkadza, ale chodzi po prostu, żeby była czysta. Nie musi być umyta, ale żeby była czysta, jak najczystsza może być. <laughs> Unikamy smarowania w okolicach błon śluzowych i konia, i swoich.
Nie jest to przyjemne, wiem z własnego doświadczenia, ponieważ kiedyś smarując którąś z kobył, po prostu po jakimś czasie zaczęłam trzeć oko. I po chwili poczułam, co to znaczy pieczenie oka. I czy to działa? Tak, moi drodzy, to działa. U Dori wielkiej różnicy nie widzę, bo działamy z nią profilaktycznie, to u parci tak, różnica jest zauważalna gołym okiem. Czy ja włączyłam nagrywanie, czy tylko tak sobie gadam do siebie? Nie, włączyłam nagrywanie. Dodatkowo sama używałam tej wcierki na sobie. Jeżeli wiecie albo nie wiecie, ja mam straszne problemy z plecami. Moje plecy mnie bolą. Praktycznie zawsze. Aktualnie mam taki czas, że jest spokój, że jest okej. Ja mam bardzo spięte plecy. Moje plecy to jest mój problem podczas jazdy, bo albo się garbię, albo jestem tak spięta w plecach, że nie mogę wysiedzieć galopu. Więc to jest śmieszne, to jest okropne po prostu. I nie wiem dlaczego. Spokojnie jestem już umówiona do masażysty. I co najgorsze, mam też tak, że jeżeli mam okres, to nie boli mnie głowa, nie boli mnie brzuch, bolą mnie plecy. I ostatnio było, przy moim ostatnim okresie właśnie bolały mnie plecy, bo był okres i bolały mnie plecy, bo bolały mnie plecy. I uratowała mnie, naprawdę. Nie musiałam leżeć całego okresu, czyli aż 4-5 dni, tylko jeden dzień przeleżałam nasmarowana i wieczorem przed pójściem spać się smarowałam przez 4 dni i pomagało. Naprawdę już po pierwszym użyciu czułam, że mi tak nie boli. Bolało mnie dalej, ale mogłam wstać i mogłam jakby z tym bólem żyć, więc wow. I uspokajam, tak, jestem już umówiona do masażysty, wracam z wakacji i idę na masaże. Czy polecam tą wcierkę, albo ogólnie po prostu wcierki? Powiem tak, gdyby Gazelle Horse Team, jeżeli nie obserwujecie na Instagramie ani na YouTubie, to linki w opisie. Nie ubiegła mnie ze stworzeniem serii Ulubieniec Miesiąca. Nie, nie mam do niej pretensji, po prostu też chciałam stworzyć i już tej serii nie stworzę, bo poczułabym się, że jestem mało oryginalna. Poczułabym, że rżnę z gazeli, więc nie chcę. To ta wcierka byłaby jako <laughs> wielkie odkrycie miesiąca. Naprawdę. No, bardzo lubię tą wcierkę. Kocham ją. Jak mi się skończy ten litr, to jest litr, tak. A zakładam, że zostało mi z pół butelki, to ją będę męczyć dalej. Na zasadzie zamówię sobie nową. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie mi znać, czy korzystacie z jakichś wcierek, czy rozgrzewających, czy chłodzących, czy może stosowaliście na sobie, czy też nie. Z chęcią, naprawdę z chęcią to poczytam. Ważna też informacja, która przypomniała mi się teraz, wcierkę poleca się nakładać w rękawiczkach. Zapraszam Was na Instagrama, na mojego, na Instagrama jkttk, na Instagrama Heiri, gdzie sprzedaję swoje własne koszulki.
Do komentowania, do oglądania reszty filmików. No cóż, moi drodzy, dziękuję za oglądanie po raz chyba drugi albo i trzeci i na razie.